Witam tym razem troszeczkę innych godzinach, zazwyczaj te typowania wjeżdżały oczywiście wieczorami. Dzisiaj typowanko KSW 82. No w innej godzinie też chcę tutaj sobie sprawdzić, jak to będzie wyglądało pod kątem zasięgowym, a nie bardzo się też wyrobiłem wczoraj niestety z typami z racji tego, że było UFC Worldwide, był Ares, trochę się na tym też skupiłem, co przyniosło fajny efekt. No i co, zapraszam oczywiście do oglądania typowania. 7 pojedynków, więc myślę szybciutko zleci, parę fajnych betów, odnoszę wrażenie jest, chociaż ta karta jest no taka nie do końca moim zdaniem grywalna pre, ja się tutaj oczywiście czai na live, ale parę propozycji pre również tutaj widzę, także jeśli chcecie się z moimi propozycjami zapoznać, oczywiście standardowo zapraszam do oglądania. Lecimy! 7 pojedynków na gali sobotniej wypadła walka, oczywiście wypadła, została przeniesiona walka Leo Brichty z Maciejem Kazieczko na kartę KSW Koloseum. 7 pojedynków nadal mamy i mamy naprawdę fajną, mocną rozpiskę, o której ja już mówiłem. Bardzo przyzwoity event, myślę, że to też zobaczymy, jak to czasowo, chyba gala o 20 chyba się zaczyna z tego, co widziałem, więc nawet spoko w porównaniu do tego, że mamy UFC oczywiście też w sobotę w takich godzinach podobnych. No i co? Oczywiście tutaj działamy dalej z Fuksiarzem. Fuksiarz proponuje Wam nadal fajną ofertę przy założeniu konta 100 za 100, czyli mamy tutaj freebeta. Wystarczy postawić kupon za stówkę przy kursach 2 razy 1,6 minimalnych, 1,6 razy 1,6. Do tego fajny też również buścik, z którym się możecie zapoznać. Będę wrzucał tutaj też oczywiście info na Discorda, na grupę facebookowe. Freebecik oczywiście można obrócić po kursach minimalnych 2 razy 1,4, 1,4 razy 1,4. No i to przede wszystkim zapoznać się z regulaminem, bo tam też parę osób się mnie pytało już o te warunki obrotu tego freebeta. Warto się zapoznać z regulaminem. Oczywiście mamy również dzisiaj Bellator w nocy, znaczy w nocy, w dzień mamy Bellatora i oczywiście również UFC, więc myślę, że tego freebeta, tak jak już mówiłem na filmie ostatnim, nie będzie jakiegoś wielkiego problemu z obróceniem tego przy tak dużej ilości walk moim zdaniem, więc zapraszam do skorzystania, to jest naprawdę bardzo fajna oferta. Dobra, zaczynamy od pojedynku pierwszego Roberta Maciejowskiego z Wiktorem Zalewskim. To jest pojedynek dosyć intrygujący, powiem szczerze. Mam tak, Roberta Maciejowskiego, o którym wiele osób mówi, że Maciejowski nie jest na poziomie KSW. Dla mnie to jest przeciętny zawodnik, powiem szczerze. W KSW dwa pojedynki, porażka z Kaszubowskim, który pamiętamy, że walczył chyba wtedy z jedną nogą, z tego co sobie przypominam, tak chyba było, że on tam miał problem z tą nogą mocny. Wygrana z Arkiem z Kaszubą przez splita.
Nie napawa mnie jakoś strasznym optymizmem, jeśli chodzi o te kursy właśnie na Roberta Maciejowskiego. Maciejowski 6-4 rekord, 3 porażki przez decyzję, raz tylko przegrał przed czasem w pierwszej rundzie z Kadenią na gali, chyba to było na Słowacji, z tego co sobie przypominam. Wiktor Zalewski znowu 4-0, wszystkie zwycięstwa w pierwszych rundach, ostatnio widziany był na Cave MMA 2 w Jastrzębiu Zdrój w styczniu, to była gala, tak z tego co sobie przypominam. Bardzo fajny evencik, tak swoją drogą, tak z Wiktor Zalewski pierwsza runda, szybkie zwycięstwo z Egipcjaninem Mohamedem Galabem. No i tutaj mamy ciekawy zasadniczo case, bo mi się wydaje, że ta walka poza pierwszą rundę powinna wyjść ogólnie. W tej chwili na pierwszą rundę, na koniec pierwszej rundzie na nie mam 1,55 i to jest spoko opcją. Szkoda, że nie te 1,6, bo tutaj do tej promki byłoby idealnie. No i kursy mocno zjechały, bo na Wiktora Zalewskiego jeszcze całkiem niedawno było 2,35 widziałem, w tej chwili mamy już 1,95, gdzieniegdzie jest również faworytem już młody Zalewski. Też należy wspomnieć to, że Wiktor Zalewski wchodzi w zastępstwo. Z Robertem Maciejewskim miał się bić Adrian Gralak, w sumie kolega klubowy tutaj wchodzi do tego pojedynku. Nie jest to łatwa walka do typowania, powiem szczerze, ponieważ obaj zawodnicy, znaczy tak, Robert Maciejowski dla mnie nie jest to zawodnik poziomu UFC, KSW. Nie mogę powiedzieć, że to jakiś turboklasowy zawodnik. Od solidny gość, 30 lat, jeszcze się rozwija jak najbardziej. No jak się tutaj patrzy, porażka z Szymajdą, z Kadenią, z Gładkowiczem był bardzo dużym underdogiem Robert Maciejowski. No to tutaj Wiktor Zalewski po 1,95 wydaje się być całkiem dobrą opcją, ale ja no tutaj trochę rzut monetą, ja tą walkę sobie zostawię na live. Walka zakończy się przed czasem 1,45. Teoretycznie tak, Maciejowski 5 wygranych przed czasem, wszystkie przez KO TKO, 4 razy wygrywał wszystko w pierwszych rundach, więc tutaj tak to się układa, ale czy to tak się skończy, to zobaczymy. Ja tutaj będę próbował to, że ta walka wyjdzie poza pierwszą rundę tym razem 1,55. Myślę, że ok. Dalej mamy kolejny pojedynek numer 2 na tej karcie. Tutaj sobie zobaczymy, będziemy lecieli według Fuksiarza. To jest Gracjan Szadziński, Wiktor Wilson Varela i akurat tutaj ja powiem uczciwie, że ja widzę dużego faworyta, jeśli chodzi o Wilsona Varelę. Stylistycznie to jest koszmarne moim zdaniem zestawienie dla Gracjana Szadzińskiego. Gracjan Szadziński w ostatnich pojedynkach no nie wyglądał jakoś strasznie dobrze, jest już rozbity trochę, widać, że tutaj Sowiński go znokautował, teraz Mircea też bardzo szybki nokaut, w sumie bili się 100 sekund Gracjan z Mirceą. Wygrana z Moriką, gdzie kupę ciosów włożył we Włocha i nie mógł znokautować Gracjan Szadziński. No Varela jest bardzo sprawnym kickbokserem, oczywiście Varela przegrał z Kazieczką, tutaj ta słabsza seria, później z Dufortem, Dufort bardzo solidny zawodnik, Islam Reda to akurat nie kojarzę, dwa zwycięstwa teraz w tym roku już Wilsona Vareli. Być może to jest za szybko, bo chociaż no niekoniecznie, bo tutaj jest ta pionka Tikati na Warriors wygrał w 20 sekund. Varela bardzo sprawny uderzacz.
Zasięgowo też tutaj trzeba spojrzeć, jest dużo wyższy, 9 cm Varela, 16 cm lepszy zasięg Francuza w tym pojedynku. Ja myślę, że Wilson Varela sam w sobie po 2,20 to jest bardzo dobra opcja i ja z tej opcji skorzystam. Myślę, walka zakończy się przed czasem. Też 1,40, pierwsza runda 1,45, tego nie tykam na pewno. No Varela przed czasem dwójka, a 2,20 jest na czyste zwycięstwo, więc no coś tutaj innego myśleć. A Varelę w charakterze naprawdę dobrego, solidnego value tą kartę widzę. Sprawny bokser, doświadczony. Tak jak mówię, stylistycznie to jest koszmarna moim zdaniem walka dla Gracjana Szadzińskiego. Zobaczymy, Gracjan jak nie odpali pojedynczo ciosem, to Varela to bierze, jak utrzyma na dystans. Myślę, że bardzo, bardzo. Nie powiem zdecydowanie, ale kurczę, widzę tutaj w tym kursie bardzo. Anita Bekus i Tonczewa. Mam też wątpliwości co do tego pojedynku, ponieważ Bekus wraca po kontuzji dość poważnej. Zacznijmy może od Tonczewej. Tonczewa 3 wygrane. No jak się obejrzy tę walkę z Bagiszwili w Kazachstanie, to to nie była jakaś fantastyczna walka, tak szczerze mówiąc. Nie wyglądała tam Tonczewa jakoś rewelacyjnie. Jeszcze wcześniej zwycięstwo z Jużikową w październiku w zeszłym roku. Bekus wraca, tak jak mówię, po porażce z Sofią Bagiszwili, gdzie w pierwszej rundzie tam wygrywała Anita, później trafiła do parteru ta walka, wyciągnęła ten armlock, tą dźwignię na rękę. Wcześniej Bekus 3 zwycięstwa, Kuczyńska na Babilonie. Na pewno największy skalp to jest Sormowa i Coko w ostatnim pojedynku wygranym w maju na KSW 70. Ciężka do typowania walka. No znaczy zasadniczo na papierze to dla mnie to Tonczewa jednak, bo jest doświadczona bardziej, stricte pod sporty walki. Nie ma jakichś fenomenalnych zwycięstw, to też trzeba, chociaż Katisol to jest na przykład dobre zwycięstwo, również Sofia Bagiszwili, bardzo doświadczona, porażka za Sakurą, porażka z Penko, przegraną z Kucinić, to może akurat wygląda tak sobie. Patrzę na zakończenia ogólnie, Tonczewa dwa zwycięstwa tylko przed czasem na 5, no to jest i tak procent spory. Bekus z 6 wygranych dwa razy przez KO TKO, więc to się zasadniczo mocno układa pod decyzję i jeśli ja miałbym to widzieć w taki sposób, no to Bekus przez decyzję 3,75 to jest dobre value do zagrania w singlu. No to rundy to nie ma z czego za bardzo rzeźbić. Myślę, że jest duża szansa na to, że Bekus to sprowadzi do parteru i będzie tam kontrolować ten pojedynek. Tonczewa z Sofią bardzo długi okres tamtego pojedynku to było toczone po prostu na nogach, nie było tam jakiejś, było trochę klinczu z tego co pamiętam. Bliska walka. Ja tak po cichu liczę na Anitę Bekus, ale osobiście raczej swoich pieniędzy na takie kursy tutaj czyste bym nie postawił, a jeśli miałbym próbować, to Bekus przez decyzję 3,75 myślę, że ok. To mamy trzeci pojedynek za sobą. Czwarta walka Donovan Desmae, Tutarauli. To jest też interesująca bardzo walka, ponieważ No tak, mamy Desme, który był mocno skreślany. No może tak, zaczynając od jego całej przygody w KSW, tak, z Romkiem Szymańskim był bardzo bliskie kursy, w pewnym momencie Desme był faworytem, zaczął tam bardzo dobrze ten pojedynek, opadł z sił, przegrał z Romkiem na punkty, później przegrywał z Rajewskim, wygrał poddaniem, przegrywał z Kornikiem, wygrał poddaniem. I mamy tu Tarauliego, który też jest gościem, który się lubi w coś wpakować, przegrywał 4 razy przez poddanie i w sumie jego te dwie ostatnie porażki, czyli Aurel Pirtanaca i Roman Szymański, to takie bezmyślne trochę pojedynki. Raul Tutarauli to jest bardzo silny gość, ale trochę taką tendencję spadkową u niego widzę, choćby oglądając tą walkę z Alim Abdukalikowem. Dlatego też widzę szansę Desmy w tym pojedynku. Desma jest ogromny, ścina z 87 kg do 70 i chyba już zrobił wagę z tego, co widziałem, bo nagrywam po tym <clears throat> ważeniu porannym. Tam chyba zrobił Desme wagę. Będzie bardzo duża różnica. Myślę, że Tutarauli około 80 kg, Desme myślę 87, tym bardziej, że jest też Belg wyższy. 10 cm, ma lepszy zasięg, niewiele, bo tylko 5 cm, bliska walka moim zdaniem to będzie. 1,40 na Raula Tutarauliego, o ile jeszcze tam koło 1,6 widziałem na Gruzina te linie były całkiem spoko, o tyle ja bym tego nie wziął w tej chwili. Desme 2,70 w kategorii value, myślę, że Tutarauli się nie wpakuje już w nic. Myślę, że tutaj już za dużo tych przypadków, a ma myślę tutaj Raul Tutarauli jakąś misję w KSW, żeby jednak się doczłapać do tej walki o pas, jest się z kimś w tej kategorii lekkiej. Myślę też, że ten limit Desme tego szczęścia się już prawdopodobnie wykończy. Zobaczymy, no tutaj to jest takie gdybanie z mojej strony, ale z ciekawych kursów, myślę, walka nie dotrwa do decyzji 2.15, to jest całkiem spoko opcja. No i ogólnie tutaj to nie wiadomo, co się będzie działo. Koniec walki w pierwszej rundzie to 1.33 też bym nie pograł. No poniżej 2,5, 2,15, a tutaj mamy, no w sumie to samo to jest tak, walka skończy się przed czasem 2,15. Myślę, że tak, no Desme sporo pojedynków kończył przed czasem, wygranych przed czasem ma 12 na 16 pojedynków, więc tutaj mocno 75%. No to Tarauli akurat 21 KO TKO w 31 pojedynkach, no sporo tych skończeń ma, plus 3 poddania. Przegrywał pięciokrotnie przed czasem Gruzin, Desme przegrywał dwa razy przed czasem, więc tutaj się dużo układa na taką dosyć długą walkę, która się może różnie skończyć, ale myślę, że tutaj na pewno kurs na Tutarauliego to 1,4 nie jest warty gry, 2,70 na Desmae. Warto się gdzieś tam zastanowić, ale faworytem jest tutaj Gruzin, to takim dosyć no, wyraźnym. Gnidko kontra Kijańczuk, tu jestem w sumie ciekawy tego. Ja stawiam też raczej czysto życzeniowo tutaj, że ta walka poza pierwszą rundę w końcu wyjdzie, bo Gnidko jednak Może jestem szalony, wiem, że Kijańczuk tutaj wszystko kończył też w pierwszych rundach, bardzo dużo się tutaj układa, w sumie pod to jeden widziałem pierwszą rundę to mamy 1,60, 1,50 się skończy w pierwszej rundzie ta walka. Na nie mamy 2,35, to jest jakiś tam value. Że obaj znają swoją, znaczy siłę swoich pięści powiedzmy i podejdą do tego pojedynku bardziej z szacunkiem takiego odnoszę wrażenie, bo tutaj no, Gnidko 43 sekundy znokautował szybko Piwowarczyka, to był no lucky punch, to tutaj ukrywać, ale najszybszy nokaut w historii KSW. Pirvulescu, no to wiadomo, jak to z Madalinem <laughs> wygląda. Pirvulescu nie ma jakiegoś wyszukanego IQ w oktagonie. Tak jak Rafał, no znaczy no nie porównujmy, no Kijana jest lepszym zawodnikiem zdecydowanie niż Madalin Pirvulescu. Gnidko tutaj też wygrywał na Ukrainie. Przede wszystkim też Gnidko się przygotował do tego pojedynku na Ukrainie. To nie jest UFD jak przed walką z Pirvulescu. Więc to też trzeba też mieć to na uwadze moim zdaniem. No dla Kijany to jest ostatnia szansa, żeby tutaj gdzieś dalej wskoczyć. W KSW najpierw Kładzia, pierwsza runda, później porażka ze Eslanem w pierwszej rundzie, Dusis również zwycięstwo w pierwszej rundzie, ale to też z racji tego, że Dusis też się nie zaprezentował zbyt mądrze. No wychodziły te jego walki już poza pierwszą rundę oczywiście, czy to z Wójcikiem, ale tak to wszystko, no i Neferanowicze przede wszystkim to jest pojedynek, w którym rzeczywiście Rafał Kijańczuk pokazał jakąś tam klatkową inteligencję, bo był po dwóch porażkach. Nie wiem, mi chodzi po głowie to, że Kijana to wygra, ale nie postawiłbym osobiście, bardziej bym próbował tej drugiej rundy, 2,35 jest spoko opcją. Zobaczymy, no Gnidko, pamiętam jak przychodził do KSW. Gnidko w starciu z Piwowarczykiem kursy się kręciły koło czwórki, z tego co sobie przypominam. 4,50 nawet, no w tej chwili jest faworytem wyraźnym bardzo Gnidko w starciu z Kijańczukiem, jeszcze z Pirvulescu były bardzo takie kursy wysokie nad wyraz, można powiedzieć. Ciekawa walka. Tutaj trzeba się zastanowić, co tutaj zrobić, bo to jest kategoria półciężka i wszystko się może wydarzyć, ale ja tak czysto życzeniowo te 2,35 myślę, że poza tą pierwszą rundę może ta walka wyjść w końcu. No bo w końcu tak musi być. Myślę, że oni podejdą do siebie też z szacunkiem. Większy nie będzie bitki. Akurat tutaj Gnidko nie będzie miał przewagi, tak jak w walce z Pirvulescu, przewagi gabarytu, bo Kijana też jest kawał chłopa, też z dobrym uderzeniem, bardzo wszechstronny zawodnik, więc też wszechstronny, znaczy w porównaniu do Gnidko, Gnidko nie pokazał tej swojej wszechstronności jeszcze tutaj na poziomie KSW, więc to też jest trochę niespodzianka, więc to 1,45 na Gnidkę to jest takie, no nie bardzo, ja bym nie postawił na Ukraińca, chociaż lubię, jestem fanem jego, naprawdę dobry, dobry zawodnik, myślę, w przyszłości jeszcze jest młody bardzo. Przybysz i Maczek, no 1,26 na Przybysza to nie jest dobra opcja. Ja myślę, że tutaj Przybysz chyba na punkty, tak szczerze mówiąc, Maczek w ostatnich latach, no poza tej porażką z Lopezem, myślę, że tam na pewno dużo zrobiła robotę, dużą robotę, to ta zmiana rywala, prawda, bo on się pod Magarda przygotował. Tutaj wszedł Lopez, wcześniej Magard punkty, Dak punkty. No Przybysz też nie jest jakimś finisherem strasznym. Trzecia runda Santos, piąta runda Martins, Wikłacz, wszystko tutaj, początek jest zdecydowanie, może pod koniec skończy jakoś Przybysz, ale moim zdaniem ta walka Przybysz na punkty to jest takie najbardziej sensowne chyba, lub walka skończy się przed czasem nie 1,75. Maczek może zaskoczyć w ogóle, kurs na Maczka jest bardzo mocno przestrzelony moim zdaniem, bo 3,45, a już w niektórych miejscach 4,0 widziałem na Czecha. No więc nie wiem, czy to jest jednorazowy występ Maczka, być może. Maczek ma 31 lat, ma turbo doświadczenie, bo 45 pojedynków, Przybysz ma tych walk 13, więc też nie bił się z takim doświadczonym gościem jeszcze Przybysz poza, no nie, no z Raciciem się bił. No Krusic, no to wiadomo, no Racic 25-8 rekord miał wtedy w tamtej walce. Ale no tak na papierze, no to tutaj Sebastian Przybysz ma więcej do zaoferowania, myślę, że to weźmie na punkty Seba. I ostatni pojedynek też jest walka, która też nam się strasznie spolaryzowały kursy, bo Hoj 1,80, a Grzebyk już 1,90. Brian Hoy całkowicie inne też przygotowanie, bo ogólnie ja miałem tam jakieś, dobra, nie będę mówił o tych informacjach, bo znowu będzie gadane, no ale się mówiło szeroko, że Brian Hoy, te przygotowania pod walkę pod Stojmenowa nie były jakieś zbyt profesjonalne, powiedzmy. No ale Żywko Stojmenow to no jednak ci pokazał, że jest to zawodnik nie na poziomie KSW. Porażka ze Szczepaniakiem, Pietrzak pierwsza runda, Hamami pierwsza runda, Scatizzi decyzja, no tutaj to były decyzje dalej przez dłuższy czas. No i co, Grzebyka mamy z Żasem w pierwszej rundzie, Romanowski pierwsza runda, Bartosicki druga, też sporo tych pierwszych rund. Znaczy, ja nie wierzę jakoś strasznie w Andrzeja, ale to jest dla Andrzeja dobre stylistyczne zestawienie. Jeśli miałbym coś z tego próbować, to ja myślę, że ta walka potrwa dosyć długo. Takie odnoszę wrażenie. Pierwsza runda też myślę, że to wyjdzie poza pierwszą rundę. Tutaj będzie dużo też szachów, jak znowu się gdzieś tam, z tego co się mówi, to Andrzej Grzebyk wrócił już do pełni sprawności, więc a Grzebyk jest dobrym gościem przecież, no nie przypomnijmy też, że on był faworytem i w starciu z Bartosem, i w starciu z Romanowskim, te kursy się mocno spolaryzowały. Tutaj to może być bardzo zbliżony pojedynek jak z Romanowskim, jeśli chodzi o Hoja właśnie. Ale czy Hoj znokautuje Grzebyka? Kurczę, nie wiem. Mam trochę wątpliwości. Myślę, że ta walka może potrwać dość długo. Koniec pierwszej rundy nie 1,45. Myślę, że tak. Wcale bym się nie dziwił, jak Grzebyk wziąłby to na punkty też. Myślę, że ta walka potrwa. Potrwa dosyć długo. Faworytem dla mnie jest, no nie postawię na Andrzeja, bo Andrzej wtopił mi dwa razy, więc raczej postawiłbym na Hoja. No ale Hoj nie jest wybitnym zawodnikiem. No tutaj nie ma też co ukrywać, prawda, że Brian Hoy jeszcze nie został jakoś strasznie tutaj zweryfikowany. Trafił go i Pietrzak, trafił go i Szczepaniak. Z Hamami był underdogiem też wyraźnym Hoj, ale gość każdy, który lepiej jakoś mądrzej z nim zawalczy, jest w stanie to tutaj wygrać na punkty, czy rozegrać to po prostu w inny sposób niż porażka przez knockout, więc myślę, że tutaj jeśli Andrzej Grzebyk jest dobrze przygotowany, to ma bardzo duże szanse, ale dla mnie faworytem no jest Hoj. Przy tym kursie jeszcze też Myślę, że ma tutaj dużo argumentów. Holender jest młodszy też, jest w swoim jakimś tam, może nie prime, ale jest no w dobrej formie, patrząc na te pojedynki. No poza Szczepaniakiem to rzeczywiście Hamami, Pietrzak, Stojmenow to były demolki naprawdę solidne. Myślę, że Andrzej Grzebyk będzie to trzymał na dystans. Ma chyba lepsze gabaryty z tego, co tutaj widziałem. Andrzej jest wyższy, zasięg ma gorszy, jest wyższy, ale ma gorszy zasięg Polak. I też no, duży test dla Grzebyka, jakby nie patrzeć, z takim Stójkowiczem. Podobna walka może to być do Romanowskiego, ale poza pierwszą rundę myślę, że powinno to wyjść. Standardowo dziękuję serdecznie za oglądanie typowania. No i cóż, oby ten weekendzik był udany, gal jest sporo. Przyszły tydzień mamy na pewno chyba UFC, na pewno chyba UFC, no i Fame MMA z tego co widziałem też jest. Pewnie coś dodam, zobaczymy, jak to będzie wyglądało czasowo, ale w przyszłym tygodniu chyba będzie względnie spoko, także zapraszam do oglądania oczywiście moich typowań już bez zbędnego rozgadywania. No i co, udanego weekendu, zieloności oczywiście standardowo Wam wszystkim życzę. No i co, powodzenia, siemanko, udanego weekendu.